Pomysł na zbudowanie pomnika pojawił się już w 100. rocznicę śmierci naczelnika powstania, jednak zrealizowano go dopiero kilka lat później.
No i kamień węgielny pod ten pomnik położono też oczywiście nie bez znaczenia data 3 maja 1927 roku. W 1930 roku 14 grudnia było uroczyste odsłonięcie pomnika. No to był duży, wysoki pomnik, on miał prawie 17 metrów wysokości. Składał się, miał oprócz samego jakby postaci Tadeusza Kościuszki na cokole widniały cztery płaskorzeźby składające się jakby z dwóch fragmentów.
Niewiele osób wie, że dzisiejszy pomnik to wersja odbudowana po II wojnie. Zresztą stworzył ją autor pierwszego obelisku. Pomnik Kościuszki zburzyli w 1939 roku Niemcy po wejściu do Łodzi. Pozostałości pomnika znajdują się w Muzeum Tradycji Niepodległościowych.
Przywiązywano wagę takich symboli, zdawano sobie sprawę, że to są po prostu ważne symbole, które warto przechować. A w momencie, kiedy zachowały się te płyty, to też trzeba pomyśleć, ile ci ludzie ryzykowali, którzy przechowali te płyty, bo oni, Niemcy wysadzili ten pomnik, część została, ale jednak no, reszta była jakby zniszczona. To nie było takie łatwe. Te płyty to są ogromne płyty, żeby je przenieść i je schować po prostu podczas II wojny światowej. Naprawdę podziwiać tych ludzi i żałować, że tak naprawdę niewiele zachowało bardzo informacji. Tak naprawdę nie wiemy, kto to zrobił.
Warto zobaczyć fragmenty pierwszego pomnika, ale warto też przyjrzeć się bliżej monumentowi na Placu Wolności.
Pomnik jest bardzo miejscem charakterystycznym, jest takim centrum naszego miasta, centrum Placu Wolności. Tu się spotykamy, tu dzieje się właściwie wiele wokół samego naczelnika, a sam naczelnik patrzy na nas z góry i przypomina jednak o tym, że w końcu jesteśmy Polakami. Nie tylko miasto wielokulturowe, wielonarodowościowe, ale ten duch polskości zawsze był żywy w naszym mieście.
W Łodzi jest co najmniej kilka akcentów poświęconych naczelnikowi Kościuszce. Jest także niewielki pomnik na fasadzie kamienicy przy ulicy Wrześnieńskiej na Bałutach.